A na koniec pracowitego dnia taka piękna fucha. Będziemy wszczepiać od Vaillanta wilopompę. Takiego za 120 bodajże złotych Sawney Diwala, odkupionego gdzieś na złomie pod krakowskim Zabierzowie bodajże. Zobaczymy, co się zrobi, co się stanie, bo ta pompa działać nie potrafi już, chyba zdechła od starości. Miała tyle problemów w uprawianiu z tym kotłem miłości. Co się stało, co się stało? Ustrojstwo zadziałało. Wszystko wisi tak troszkę tutaj jakoś byle jak, ale mamy wzrost temperatury. Zwiększymy sobie zadaną. Zobaczymy, co się stanie. Tam coś się żarzy, coś się dzieje. Ta kupa złomu z nową pompą szaleje. Na razie na krótko jest podpięta. Za chwilę podłączymy do tej kostki. Zobaczymy, może będzie żyć. Co się dzieje, co się dzieje? To ustrojstwo szaleje. Proszę zobaczyć, jak się rozżarzyły elektrody zapłonowo-jonizacyjne. Po prostu 120 zł potrafi robić tyle roboty. I wilo za 5 zł z Vaillanta wszczepiony do Sawney Diwala go zadowala.